Pana Floriana Homm'a już wam kiedyś raz przedstawiałem, o tu. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka od innego ciekawego Niemca. Florian Homm to były niemiecki biznesmen i bankier inwestycyjny. Absolute Capital Management, fundusz hedgingowy zarządzany przez Homm'a, osiągnął kiedyś wolumen trzech miliardów dolarów, ale upadł w dwa tysiące siódmym roku. Mówi się, że inwestorzy stracili dwieście milionów dolarów. Odsiedział on dwa lata we włoskim więzieniu, po czym nadaje teraz regularnie na YouTube, analizując sytuację na rynkach, świecie i tak dalej. W tym filmiku opowiem wam, co pan Florian na temat obecnego kryzysu opowiadał. Bo naprawdę się zdziwiłem, gdy pod koniec filmu zobaczyłem, że powstał on osiemnaście dni przed, a nie po inwazji. Kochani YouTube'owi przyjaciele, dzisiaj znowu chodzi o...
Liebe YouTube-Freunde, heute geht es um Ukraine. Aber ich wird euch die Perspektive der Eliten Machtkonstrukte.
ale przedstawię wam perspektywę elit i konstrukty władzy.
Die wirtschaftliche Logik eines Krieges, welche Interessengruppierungen stecken wirklich dahinter?
Grubo zaczyna pan Florian. Gospodarczą logikę wojny. Jakie grupy interesów chowają się rzeczywiście za tym wszystkim?
Was ist diese Kriegspsychologie?
I czym jest ta psychologia wojny?
Ihr müsst zuerst mal verstehen, um was es geht.
Ale najpierw musicie zrozumieć, o co chodzi.
Ich muss den Zusammenhang auch erklären.
Ja muszę wam też wytłumaczyć powiązania.
Polnisch und Russisch heißt Ukraine, Grenzgebiet oder Randgebiet.
Po polsku i po rosyjsku Ukraina to strefa przygraniczna lub peryferia. Ten kraj jest rzeczywiście konceptem Lenina.
Das Land wurde tatsächlich von Lenin konzipiert, von Shevardnadze als Region verschenkt, als eigenständige Region.
Przez władze jako region oddany w prezencie. Region samodzielny, z granicą oczywiście do południowej Polski i południowej Rosji.
Und die grenzt dann natürlich zum südlichen Polen und zum südlichen Russland. Aber lass uns doch mal in die Risiken gehen.
Ale przejdźmy do ryzyk.
Ich muss den Zusammenhang erklären, bevor ich dich euch die Geldströme
Ja muszę wam wytłumaczyć powiązania, zanim wytłumaczę wam przepływy pieniędzy.
Ähm, aktuell die erste Tabelle, die größten Risiken aktuell.
Pierwsza tabelka, największe ryzyka aktualnie.
Inflation, das ist eine Bloomberg-Umfrage weltweit.
Inflacja, to jest ankieta Bloomberga z całego świata.
Dann kommt Coronavirus, aber es kommt eigentlich als zweites Krieg, weil die Ukraine-Risiken zusammenzählt und die Kriegsrisiken weltweit, Straße Hormuz, Taiwan,
Na miejscu drugim widzimy no, to, co widzimy, ale w sumie na drugim miejscu jest wojna. Bo jeśli sumuje się ryzyko Ukrainy i ryzyka wojen z całego świata, na przykład cieśnina Ormuz, dla tych, którzy nie wiedzą, pokażę, gdzie ona jest. O tutaj.
Südchina Meer, Emirate
Tajwan, Morze Południowochińskie, Emiraty i tak dalej, i tak dalej.
und, und.
Wtedy wiecie, że Ukraina też się do tego zalicza.
Dann ist Ukraine auch dazu gehört.
I to jest aktualnie tym ryzykiem numer dwa.
Und das ist der zweite Um was geht es im gesamtpolitischen Konzept?
O co chodzi w ogólnopolitycznym koncepcie?
Da muss man mal ein bisschen einsteigen. Ich zitiere, weil es geht jetzt wirklich ums Ganze Russland, weniger für den Westen.
Trzeba się w to trochę wkręcić. I ja cytuję, bo tutaj chodzi o wszystko albo nic dla Rosji. Mniej dla Zachodu. To jest dosyć ukartowana sprawa.
Ziemlich ausgeartetes Spiel. Ich Ich zitiere jetzt Zbigniew Brzezinski, das ist der ehemalige U S, äh, Sicherheitsberater, Militärberater des Präsidenten der U S A.
Zacytuję teraz Zbigniewa Brzezińskiego. To jest były amerykański doradca do spraw bezpieczeństwa, doradca militarny prezydenta Stanów Zjednoczonych. To bardzo ważny cytat.
Ein sehr wichtiger, ein sehr wichtiges Zitat. Die Ukraine, ein neuer und wichtiger Platz auf dem eurasischen Schachbrett, ist ein geopolitischer Dreh- und Angelpunkt, da ihre bloße Existenz als unabhängiges Land dazu beiträgt, Russland zu verändern.
Ukraina, nowa i ważna przestrzeń na eurazjatyckiej szachownicy, jest osią geopolityczną, ponieważ samo jej istnienie jako niepodległego państwa pomaga przekształcić Rosję.
Und ohne die Ukraine hört Russland auf, ein eurasisches Imperium zu sein.
Bez Ukrainy Rosja przestaje być imperium eurazjatyckim.
So, jetzt geht's los.
A więc zaczynamy.
Lasst uns doch mal eine nüchterne Betrachtung eines Kriegsszenarios aus russischer Sicht kalkulieren.
Obliczmy trzeźwo ogląd scenariusza wojny z rosyjskiego punktu widzenia.
Die Tabelle könnt ihr gerne einbringen, aber es ist ziemlich leicht erklärbar.
Tabelkę możecie sobie obejrzeć, ale to jest dosyć łatwe do wytłumaczenia.
Es gibt vier Faktoren, die ich entscheidend finde.
Jest wiele czynników, które uważam za kluczowe.
Ich nehme jetzt mal den Vergleich Europa, U S A, Korea und Japan und die Five Eyes.
Posłużę się teraz porównaniem. Europa, U S A, Korea, Japonia i Five Eyes, czyli pięć oczu, tak?
Ja, Timer kann man auch noch dazu zählen. Das sind die,
Tych też można do tego zaliczyć. The Five Eyes to sojusz wywiadowczy obejmujący Australię, Kanadę, Nową Zelandię, Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone.
Namely United States, United Kingdom, Australia, Canada and New Zealand. It is widely regarded as the world's most significant intelligence alliance.
Kraje te są stronami wielostronnej umowy U K U S A, traktatu o wspólnej współpracy w zakresie wywiadu sygnałowego.
das sind die starken U S-Verbündeten, die dort äh, präsent sind oder in
To są ci silni sojusznicy Stanów Zjednoczonych, którzy są tam obecnie w rejonie i dysponują niewyobrażalną potęgą gospodarczą.
unvorstellbare Wirtschaftsmacht haben. Es ist sogar so eklatant, dass die Wirtschaft
I to jest tak wyraźnie widoczne, że moc gospodarcza tych sojuszników Stanów Zjednoczonych jest nie mniej, nie więcej niewyobrażalne trzydzieści razy potężniejsza od rosyjskiej.
Alliierten U S A sage und schreibe, unvorstellbar, dreißig Mal Jetzt gehen wir auf den nächsten Faktor.
Przejdźmy teraz do następnego czynnika. Budżet obronny tej konfederacji, tego sojuszu przeciw Rosji.
Dieser Föderation, dieser Allianz gegen Russland. Das Militärbudget dieser Länder ist zwanzig Mal größer.
Budżet obronny tych krajów jest dwadzieścia razy większy.
Gehen wir in die nächste Region.
Przejdźmy do następnego czynnika.
Flugzeugträger der Alliierten, sage ich mal.
Lotniskowce. Tych sojuszników, że tak powiem.
Da ist das Verhältnis sechsunddreißig zu eins.
Stosunek trzydzieści sześć do jednego.
Die Alliierten haben sage und schreibe sechsunddreißig Flugzeugträger, davon einige nuklear ausgestattet.
Sojusznicy posiadają trzydzieści sześć lotniskowców, z tego wiele wyposażonych jest nuklearnie.
Russland hat einen.
Rosja ma jednego. Od siebie dodam, że czytałem, iż na jednych manewrach irańskich i przynajmniej jednych natowskich nowoczesne łodzie podwodne, zwłaszcza taka jedna szwedzka, miały zaskakująco mało trudu z zatapianiem lotniskowców, które jak wiemy poruszają się zawsze w formacji. W mojej opinii lotniskowce są wyłącznie imperialnym narzędziem opresji odległych państw słabych i są w potyczce z równorzędnym przeciwnikiem poza ewentualnym pierwszym atakiem na dłuższą metę bezużyteczne. Rosjanie posiadali zresztą drugi lotniskowiec albo chyba nawet trzeci i oddali wszystko Chińczykom.
Und jetzt sagen Kritiker, ja, die russische Armee ist so groß mit einer Million.
Tak, powiedzą teraz krytycy.
Äh,
Rosyjska armia jest taka wielka z jej milionem jednostek.
ein Joke ist das.
To dowcip.
Selbst Personal, diese Kriege werden Personal
Nawet personel, a te dzisiejsze wojny nie są toczone personelem, tylko dronami, stresem gospodarczym, sankcjami i wszelkimi innymi rzeczami. Stosunek jest tam cztery do jednego na niekorzyść Rosji.
vier zu eins gegen Russland. Brzezinski, der U S-Nationalberater, erwähnte das Schachbrett.
Brzeziński wspominał o szachownicy. Wy chyba nie wierzycie na poważnie, że Putin nie jest uzdolnionym matematykiem albo szachistą.
Glaubt ihr wirklich ernsthaft, Putin kein begabter Mathematiker oder Schachspieler ist?
To samo można powiedzieć o Ławrowie, ministrze spraw wewnętrznych Rosji.
Das Außenminister. Ja, schauen wir mal Sachen detailliert an.
Spójrzmy na kilka rzeczy bardziej szczegółowo, żeby nie było, że to jakaś teoria spiskowa, możemy spojrzeć na liczby.
Das ist ja keine Verschwörungstheorie, wenn man da Zahlen ansieht, aus einem Geheimdienst, Geheimdienst das ist S I P R I, sieht man in der ersten Tabelle, wie viel Amerika für Militärhaushalt.
To podają źródła bliskie tajnym służbom. SIPRI. W pierwszej tabeli widzimy, ile Ameryka wydaje na wojsko, na budżet obronny.
Äh, das sind aber nicht alle Sachen, nicht alle Ausgaben müssen finanziert werden.
W to nie jest wszystko wliczone, nie wszystkie wydatki muszą być finansowane.
Homeland Security, die Geheimdienste
Mamy też Homeland Security, tajne służby i wiele innych.
und so weiter und so fort. Aus dieser Grafik ist ziemlich leicht erkennbar, dass das gesamte russische Militärbudget in etwa dem des japanischen oder dem deutschen entspricht.
Z tego wykresu dość łatwo zauważyć, że całkowity budżet wojskowy Rosji jest mniej więcej taki sam jak japoński lub niemiecki.
Versteht ihr?
Rozumiecie teraz powoli, dlaczego właściwie Putin nie chce wojny?
Langsam eigentlich keinen Krieg.
To byłoby raczej zachowanie hazardzisty.
Eher hasardeurartig. Lasst uns weitergehen.
Ale przejdźmy dalej.
Die äh, Grundthematik ist natürlich die NATO-Expansion gen Osten.
Tematem podstawowym jest oczywiście ekspansja NATO na wschód. Ja dodam od siebie, że opowiadałem o tym niedawno.
Und hier die nächste Grafik, daraus sieht man
Oto następna grafika. Na niej możemy zauważyć czternaście kroków do rozszerzenia NATO od końca zimnej wojny, gdy obowiązywała jeszcze obietnica dżentelmeńska.
zehn Schritte zur NATO-Erweiterung. Seit dem Ende des Kalten Kriegs, damals galt noch Gentleman's äh, Versprechen, war im Reagan-Zeitalter, im Gorbatschow-Zeitalter.
To się działo za Reagana i za Gorbaczowa.
Nein, wir werden keinen Millimeter gen Osten gehen mit der NATO.
Nie, nie, nie pójdziemy ani milimetra na wschód.
Kein Millimeter.
Ani milimetra?
Das sind vierzehn Themen direkt äh, vor der Haustür Russlands.
To jest czternaście tematów bezpośrednio przed wejściem do rosyjskiej chałupy.
Und wenn ihr jetzt auf die Ukraine schaut, dann versteht ihr vielleicht, jetzt schaut mal auf die Ukraine ganz rechts, seht ihr fünfundzwanzig Prozent, ein Drittel des Landes ist diese Donbass-Region mehrheitlich bevölkert durch äh, russische Abstammung.
Spójrzcie teraz na Ukrainę całkiem po prawej. Jedna czwarta kraju to jest ten region Donbasu, w większości zamieszkały przez Ukraińców rosyjskiego pochodzenia. I to jest ten obszar graniczny, te peryferia, no touch area, zakazana strefa.
Das ist
Rozumiecie teraz, co mówił Brzeziński?
weil, versteht ihr auch langsam, was Brzezinski sagte, wenn ich mir jetzt Ukraine greife, greife, dann fällt Belarus als nächstes.
Jeśli szarpnę sobie teraz Ukrainę, to Białoruś padnie jako następna. Oni tam już mają wystarczająco infiltracji i subwersji i wystarczająco dużo stresu.
Ähm, dann ist eine geschlossene Front
Wtedy powstanie zamknięty front stworzony ku wschodowi, ku Rosji.
gebildet, hat den Versuch schon, indem man Russland abschneidet durch die Maidan-Revolte und andere Sachen, vom Zugang zum Mittelmeer durch das Schwarze Meer.
Próbowano tego wcześniej poprzez odcięcie Rosji przez rewoltę na Majdanie i inne rzeczy od dostępu do Morza Śródziemnego poprzez Morze Czarne.
Da ist, äh, da die Folge war dann
Następstwem tego było to, że Rosjanie sobie na to nie pozwolili.
Krim machen wir nicht.
Krymu nie robimy.
Und das ist denn die einzige klare Ansage.
I taka jest jedyna jasna wiadomość.
Ist denn die einzige klare Ansage.
Putin mówi, myśmy jasno powiedzieli, że każdy dalszy ruch NATO w kierunku wschodu jest nieakceptowalny.
Na, keinen Schritt weiter.
Ani kroku dalej.
Wir lassen uns
Nie damy się obalić i nie będziemy determinowani przez innych.
Die letzte Akt, der letzte Akt der Aggression dieser Art
Ostatnim aktem agresji widocznym tego typu, myślę, był kryzys kubański.
war die Kuba-Krise, die ist sechs Jahrzehnte, sechzig Jahre, drei Generationen her,
Minęło sześć dekad, sześćdziesiąt lat, trzy pokolenia, kiedy Rosja rozstawiła się w pobliżu Ameryki.
sich Russland nah in der Nähe von Amerika aufgestellt hat.
Władek ma rację, mówiąc, my nie stacjonujemy naszych rakiet w pobliżu granicy Stanów Zjednoczonych. Z drugiej strony Stany Zjednoczone lokują swoje rakiety w pobliżu naszych domów, na naszym ganku.
Was wäre denn, wenn Nuklearbomber
Co by było, gdyby samoloty atomowe cały czas patrolowały meksykańską granicę?
Grenze patrouillieren würden und rumfliegen würden und dasselbe kanadische Grenze?
I to samo na kanadyjskiej granicy.
Was wäre dann los?
Co by się wtedy działo?
Darf sich ruhig mal in Situation äh, äh, hineinversetzen.
Trzeba na to wszystko spojrzeć z perspektywy Rosjan.
Jetzt schauen wir mal das Wirtschaftliche. Das ist nämlich ganz
Spójrzmy na stronę gospodarczą, bo to jest naprawdę ważne. To jest jądro tego, co chcę dzisiaj przekazać. Co się dzieje na giełdzie. Przyjrzyjmy się rosyjskim ocenom.
äh, Bewertungen an. Die stehen im Gegensatz
One są obecnie, w przeciwieństwie do kursów Nasdaq, S and P pięćset, a nawet DAX, na grubym siedmio-ośmioletnim niżu. Mówimy o pięcio-sześciokrotnym zysku dla indeksu.
Das ist ja grob ein Viertel, ein Fünftel.
To jest mniej więcej jedna czwarta, jedna piąta ocen z U S A. Oni są na dnie.
Reagiert Russland so
Kto więc kłamał? Dlaczego reaguje Rosja tak wrażliwie na tę agresję? Czy to jest Nord Stream dwa?
äh, ähm, R T Deutsch,
Czy R T Deutsch nie dostaje licencji na nadawanie i zostaje wyrzucona przez YouTube? Telegram ma zostać zlikwidowany?
Tja, das haben wir verkackt. Wir haben uns nicht an unser äh, Wort gehalten.
My to schrzaniliśmy. Nie dotrzymaliśmy danego słowa i my się teraz znęcamy. Jedyne, co Rosja teraz mówi, albo Putin bardzo bezpośrednio w swoim wywiadzie, mówiąc o gwarancjach bezpieczeństwa i co od nich będzie zależeć lub czy coś będzie zależeć od negocjacji, nasze działania nie będą zależeć od negocjacji. One będą zależeć od bezwarunkowych zgodności z rosyjskimi wymogami bezpieczeństwa, dzisiaj i w kontekście historycznym.
Es mir ziemlich egal.
Jest nam obojętne, co wyjdzie przy negocjacjach. Ważny jest tylko rezultat. Tu mówimy nie, ani kroku dalej. Jesteśmy krajem autonomicznym i na to sobie nie pozwolimy.
Lassen. Gehen wir jetzt mal in die Erdgas
Przejdźmy teraz do czynnika władzy gazu ziemnego.
Ganz wichtig, wie wäre das
Jak my to w tej geopolitycznej, geomilitarnej i geopropagandowej wojnie w Rosji, jakby to zrobić, aby obłożyć ją sankcjami i żeby rosyjski gaz przestał płynąć?
wenn man es schafft, keine russisches, russisches Erdgas mehr produziert wird, dann könnte äh, gar nicht mehr äh, prosperieren.
Wtedy Rosja nie mogłaby prawdopodobnie w ogóle prosperować.
vierzig Prozent aller Erdgasexporte U, Mann,
czterdzieści procent wszystkich eksportów idzie do Unii Europejskiej. I teraz nadchodzi grube, teraz nadchodzi treść, rdzeń mojego przekazu.
Inhalt. Follow the money.
Follow the money, podążaj za pieniądzem.
Jetzt diese dreizehn Faktoren ein.
Proszę, spójrzcie na te trzynaście czynników, krótko o nich powiem.
Kurz ansprechen, wer profitiert, wer leidet.
Kto profituje, a kto cierpi. Plus, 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 plus jest oczywiście korzystny, minus, minus nie.
Vorteilhaft. Wer sind die Superverdiener?
Kim są super przegrywy?
Klar, Russland, zum Teil China.
Jasne, Rosja, po części Chiny.
Im Wesentlichen sind es wir Europäer und wir Deutschen.
Jednak głównie jesteśmy nimi my, Europejczycy i my Niemcy.
Jeder siebte Arbeitsplatz hier bei den U S A im Rohstoffbereich, natürlich auch an, ähm, am Militärbereich.
Każde siódme miejsce pracy w Stanach Zjednoczonych zależy od przemysłu energetycznego i oczywiście zbrojeniowego. To są bardzo ważni pracodawcy w Stanach.
Sehr äh, wichtige Arbeitgeber in den U S A.
Wojna zwiększyłaby oczywiście zatrudnienie w Stanach, a u nas je zredukowała.
Krieg würde natürlich die Beschäftigung in den U S A erhöhen und bei uns sicherlich reduzieren.
Eksporty zbrojeniowe.
Militärexporte, ein ganz großer Exportschlager der Amerikaner, der größte Waffenhersteller der Welt, Waffenexporteur der Welt.
Wielki szlagier eksportowy Stanów Zjednoczonych. Największy producent broni i największy eksporter na świecie.
Bingo! Konflikt bei Ihnen.
Bingo! Pieniądze dzwonią w kasie.
Bingo, es rasselt Geld in der Kasse.
And forging tomorrow's path that help propel.
Wszystkie inne kraje muszą teraz też się dozbroić.
Alle anderen Länder müssen jetzt auch aufstocken.
Nawet Amerykanie zwiększają jeszcze swój budżet obronny.
Selbst die Amerikaner würden nochmal aufstocken. Öl-Gas-Exporte.
Eksport ropy i gazu?
Wer ist der größte
Kto jest największym producentem ropy naftowej, gazu, szczelinowania i tak dalej na świecie?
Aktuell? Amerika.
Ameryka jest również jednym z największych eksporterów.
Höre, Bingo wieder.
Bingo, znowu.
Jetzt haben wir die Konstellation, was ist mit dem Wirtschaftswachstum?
Co jest ze wzrostem gospodarczym?
Der ist etwas enigmatisch, ich sage,
On stał się troszkę enigmatyczny, znaczy słabnący w Stanach Zjednoczonych.
es wächst ja auch, aber wenn
To znaczy on też rośnie, ale jeśli mamy płacić pięćset procent więcej za nasz gaz, w sytuacji takiej niepewności boimy się inwestować.
unser Gas zahlen, unsicher werden die leiden, Russland wird leiden.
Wtedy będziemy cierpieć i Rosja będzie cierpieć.
Und der ganze Sinn der Sache ist doch ganz klar, seit dem Ersten und Zweiten Weltkrieg eine Konstellation, in der das
Sensem tego wszystkiego geopolitycznym, i to od pierwszej i drugiej wojny światowej, jest pewna konstelacja, w której silna w zasoby naturalne Rosja tworzy wspólnie z technologicznie i przemysłowo silną Europą, zwłaszcza z Niemcami, falangę.
starke Russland mit äh, technologisch sehr starken Europa, vor allem Deutschland, eine Phalanx. Tja, dann ist
Wtedy panowanie Stanów Zjednoczonych razem ze swoimi pięcioma oczami i innymi sojusznikami będzie zagrożone.
Augenstaaten
Oczywiście miłość rosyjsko-europejska bardzo cierpi przez scenariusz ukraiński.
gefährdet. Natürlich auch die leidet Ukraine-Szenario spielt Ins Bild.
Pasuje idealnie do obrazu.
China, Russland werden auch entzweit.
Pomiędzy Chiny i Rosję również wbija się klin, ale o tym będzie więcej w konkluzji.
Aber da gibt es noch mehr zu in den Conclusios. Sanktionen SWIFT, man macht praktisch Russland zahlungsunfähig.
Sankcje SWIFT uczynią Rosję praktycznie niewypłacalną. Hmm, wspaniałe.
Hm, wunderbar. Es muss ja nicht immer ein Krieg sein.
To nie musi koniecznie być wojna. Jeśli my tutaj jako Europejczycy i sojusznicy wprowadzimy dotkliwe sankcje, to będzie coś podobnego.
Wenn wir hier äh, als Europäer und Alliierte krasse Sanktionen machen, dann kommt doch sowas einigermaßen gleich.
W tym miejscu chciałbym wam jeszcze pokazać urywek filmu z trzynastego marca z tym samym panem, bo jest zabawny.
Asien mit chinesischen Firmen. Wie, wisst ihr eigentlich, wie groß die Grenze ist von Russland?
Wiecie w ogóle, jaka długa jest granica Rosji? pięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów.
achtundfünfzigtausend Kilometer.
Obwód świata wynosi tylko czterdzieści tysięcy.
Die Welt, der Weltumfang ist vierzigtausend. Mit wem hat man denn Grenzen?
A z kim to mamy granicę?
Werden die sich an diese Sanktionen halten?
Będą dotrzymywać tych sankcji? Nie jestem pewien, czy Kazachstan będzie to robił, Gruzja, Azerbejdżan, Turcja oczywiście przez Morze Kaspijskie, Chiny, Korea Północna i Mongolia.
Bin mir nicht ganz sicher, ob das Kasachstan tun wird, Georgien, Aserbaidschan, Türkei natürlich über das Kaspische Meer, China, Nordkorea und die Mongolei. Viel Spaß, diese Sanktionen durchzusetzen, vollumfänglich.
Miłej zabawy przy nakładaniu tych sankcji. Ale wróćmy do poprzedniego filmu.
Weltwährung.
Waluta światowa.
Die Diskussion ist ganz wichtig gerade.
Ta dyskusja jest bardzo ważna w tej chwili.
Wie wird denn abgewickelt?
Jak się teraz coraz częściej rozlicza?
Renminbi, Yuan, Rubel.
Renminbi, yuan, rubel.
Die wickeln ab, wenn sie sich nicht schlüssig sind, wenn sie sich wollen, macht schon.
Gdy nie mogą się dogadać, rozliczają się w złocie. Już.
Der Anteil der Länder, die nicht mehr in Dollar abwickeln, die Transaktionen, die steigen enorm.
Część państw, które już nie rozliczają się w dolarach, niesamowicie rośnie. Dolar jest jeszcze rezerwową walutą świata, ale w chińskim juanie otrzymam trzy przecinek siedem rocznej dywidendy na krótkoterminowy pieniądz.
Noch ist der Dollar die Reservewährung der Welt. Aber im chinesischen Yuan kriege ich immer drei Komma sieben Prozent Rendite auf kurzfristigem Geld. Das spricht Bände und die sind sehr nah am Dollar.
To mówi księgi. Oni są bardzo blisko przy dolarze, a więc...
Also, wer freut sich noch? Die Kinder freuen sich, die, die, die Milliardäre, zu denen ich auch mal gehört, die freuen sich ja unvorstellbar.
Kto jeszcze się cieszy? Dzieci się cieszą, ci miliarderzy, do których kiedyś też należałem, cieszą się niewyobrażalnie.
Endlich kommt die Rohstofflobby an den Zug.
W końcu ruch należy do lobby surowcowego i w końcu znowu do zbrojeniowego.
Endlich die Militärlobby auch. Sie sind ja so ins Hintertreffen geraten gegen die Finanzelite.
Są tak daleko w tyle w porównaniu z elitą finansową i elitą technologiczną.
Es ist ja kaum jemand Vermögensstandard gewachsen. Die Finanzmilliardäre haben ihr Vermögen durch die
Mało kto osiągnął taki poziom bogactwa. W wyniku kryzysu miliarderzy z branży technologicznej i finansowej prawie podwoili swoje fortuny.
haben viele lache ich die Militär, Militärindustriellen.
Ci biedacy, tak mi żal tego militarno-surowcowo-przemysłowego kompleksu.
Die wollen doch auch mal ihren Tag wieder Und Biden horrorhaft
Oni też chcą znowu mieć swój dzień na słońcu. No i Biden z katastrofalnie niskim poparciem.
Doctor Sherwood, are we uh, moving?
Joe Biden, wake up.
To jest dobre odwrócenie uwagi.
Bei der Mehrheit der Bevölkerung, der Wähler in den U S A rüberkommen. Ihr, ihr versteht das langsam.
Rozumiecie teraz powoli? To jest sytuacja win-win.
Das ist eine Win-Win-Situation. Dieser Krieg wird doch nicht in El Paso an der mexikanischen Grenze ausgetragen.
Ten konflikt nie rozstrzyga się w El Paso na meksykańskiej granicy.
Die wird vor der europäischen Haustür ausgetragen.
Właśnie rozstrzyga się na europejskim ganku.
Flüssiggas U S A russisches Gas ersetzt, fünfhundert Prozent Gaspreissteigerung, ja, könnte auch tausend sein.
Płynny amerykański gaz zastąpi rosyjski. pięćset procent podwyżki, a może być nawet i tysiąc.
Wer zahlt es? Ja, wir zahlen es.
Kto za to zapłaci?
Jeder, der eine Stromrechnung hat, jeder, der ein E-Auto hat, jeder, der die Toaster einsteckt,
My zapłacimy. Każdy, kto ma rachunek za prąd. Każdy, kto ma samochód elektryczny. Każdy, kto włączy toster.
I wielu zapłaci za to życiem.
Viele werden mit dem Leben dafür zahlen.
Nawet jeśli te wojny są teraz takie, hmm, pół miliona, dwa miliony, to nie jest aż takie straszne. To tylko interes.
Es ist nur Geschäft. Und das ist wirklich in der Geopolitik oder auch innerhalb der Eliten, diese Thematik hier ist, die habe ich erklärt.
Wśród elit istnieje pewna logika, którą wam już kiedyś tłumaczyłem. Ja należałem do tych elit.
Ich war lange Zeit in diesen Eliten. Er sagt, es ist auch nichts Persönliches.
To nic osobistego.
Es ist nur Geschäft.
To tylko biznes.
Und die Gründe für Konflikte und Sanktionen Machtausübung so zwingend überzeugt, das dürft ihr echt
Powody do konfliktu i do sankcji są w poszerzaniu władzy tak bezsprzecznie przekonujące. Naprawdę, nie możecie tego brać osobiście. Zrobilibyście to inaczej, gdybyście byli w naszej sytuacji? Przecież to jest rzut karny, bez bramkarza.
ohne Torwart.
Mogę go strzelić na ślepo, więc to po prostu robię.
Macht das einfach. Wir machen mit.
A my to robimy za nimi.
Hier stellt sich bei mir natürlich die Frage, sind wir denn gänzlich äh, total amnesisch leer?
I tu nasuwa mi się pytanie, czy jesteśmy całkowicie deficytowi umysłowo?
Blicken wir gar nichts über?
Nie mamy w ogóle rozeznania?
Sind wir die Glauben wir wirklich, die Amerikaner uns wollen wir diese äh, äh, tatsächlich
Jesteśmy pożytecznymi idiotami? Naprawdę myślimy, że Amerykanie nam pomogą w kryzysie? Naprawdę wierzymy, że ten kryzys jest w interesie Rosji? Czy byłoby po prostu całkiem fajnie zrobić porozumienie, że trzymamy się naszych umów, Nord Stream dwa, my dostajemy niedrogi, nieszkodliwy dla środowiska gaz przez północną Europę zamiast przez nieszczelne, brudne linie przez Ukrainę?
Oder wäre es einfach mal machen, halten uns zwei günstig, umweltfreundliches Gas von Nordeuropa dreckhaft, Linien und Rohrleitungen durch die Ukraine.
Poza tym mamy umowy tylko na dostarczanie gazu. Gdy zaczniemy brać od Rosjan coraz mniej, to gaz stanie się coraz droższy.
Dann wird Gas immer teurer und teurer.
Teraz ludzie podnoszą wrzawę, że opłaty tranzytowe przez Ukrainę i Polskę nie muszą być płacone.
Vor allen Dingen, jetzt regen sich alle darüber auf, dass die Transitgebühren durch die Ukraine und Polen nicht mehr bezahlt werden muss.
Tak, ale jeśli one mają być opłacane, to kto ma za nie płacić?
Ja, wenn die aber bezahlt werden müssen, die feststellen, die Verbraucherinnen und Verbraucher bezahlen.
Konsumentki i konsumenci zapłacą. To się po prostu doliczy do ceny.
Das käme ja auf den Preis obendrauf.
Wir werden dadurch wesentlich sicherer in unserer Energiewirtschaft, in unserer Industriewirtschaft.
Bylibyśmy przez to znacznie bezpieczniejsi w naszej gospodarce energetycznej.
Wir vielleicht auch sagen,
Moglibyśmy też powiedzieć, że różnorodność poglądów jest dobra.
wir haben C N N, warum nicht R T?
Mamy C N N, więc dlaczego nie możemy mieć R T?
Der Sender der Milliardäre, warum nicht Russen?
Mamy dostęp do rozgłośni miliarderów, dlaczego nie do Rosjan?
Aber es kann hässlich werden.
Ale może zrobić się brzydko.
Ich wäre keineswegs überrascht, wenn man die Reisepläne Lavrovs oder die Reiseveranstaltungen Lavrovs Putins in den letzten Jahren analysiert, sind sehr viele Kontakte mit Peking, also Kommunistischen Partei Chinas, sehr viele mit, äh, viele mit dem Iran.
Wcale bym się nie zdziwił, bo gdy analizuję sobie plany podróży Ławrowa i Putina w ostatnich latach, to jest tam wiele kontaktów z Pekinem, czyli z Chińczykami, z partią. Zaskakująco dużo z Iranem.
Vielleicht gibt es ja eine Gegenreaktion, das wäre vielleicht eine Allianz, in der China in einen Konflikt mit den Alliierten geht oder Russland, dass man diese Nation dann findet.
Może dojdzie do jakiejś kontrakcji sojuszu, gdzie Chiny pójdą w konflikt z aliantami albo pomogą Rosji? To mogłoby też dotyczyć Iranu i może nawet Korei Północnej, ale oni są raczej nieprzewidywalni.
Das auch den Iran, vielleicht auch Pyongyang, Nordkorea kalkulieren. Wie wäre denn ein gleichzeitiger Einmarsch in den Donbass?
Jakby to było z jednoczesnym wkroczeniem do Donbasu? Jeden.
Zweitens, Vom Timing perfekt strukturiert, eine Blockierung der Straße von Hormuz durch die Iraner und drittens ein gezielter Angriff auf Taiwan als Gegenreaktion.
Dwa. Blokadą cieśniny Ormuz przez Irańczyków. I trzy. Zmasowany atak na Tajwan jako przeciwakcja.
Wie würden wir denn damit umgehen?
Jak byśmy się zachowali? Dalibyśmy w ogóle radę?
Wir überall
Czy my rzeczywiście dominujemy na świecie? Bo inaczej Amerykanie i ich sojusznicy by się tak żałośnie nie wycofali z Afganu.
Sonst hätten sich die Amerikaner aus dem Afghan verabschiedet. Ich sag mal, wie leidensfähig sind wir?
Na ile jesteśmy zdolni do cierpień?
Ich weiß, die Chinesen
Ja wiem, na ile Chińczycy są zdolni do cierpień, z tymi milionami, które musiały oddać życie pod rządami Mao.
ihr Leben lassen unter Mao, wo die Russen
Albo Rosjan za Stalina. Na ile jesteśmy zdolni do cierpień?
Wie leidensfähig sind wir?
Powiem tyle.
Ich sag mal, viel Spaß als ehemaliges Mitglied der Elite.
Miłej zabawy. Jako były członek elit jeszcze jedno. To ma oczywiście plan.
Das hat natürlich einen Plan. Ganz entscheidend ist natürlich, nachdem der industrielle Militärkomplex in der bisschen
Bardzo decydującym jest, mm, po tym jak militarno-przemysłowemu kompleksowi wetknięto trochę siana,
Absicht zugeschoben bekommen hat, ist ja wieder die finanzielle
następna w kolejce będzie znowu technologiczna i finansowa elita.
am Zug, nachdem die Börsen und die Werte, die Wirtschaft zerbrochen sind, äh, Konkurrenten nicht mehr am Markt.
Po tym jak giełdy, aktywa i gospodarka zostały zdewastowane, nie pozostanie wielu konkurentów na rynku. A. B.
B. Die, die noch am Markt sind, die sie leicht übernehmen können.
Ci, którzy pozostaną na rynku, będą tak poszkodowani, że łatwo będzie ich przejąć.
Oder man kann an der Börse, was ja schon stattfindet,
Można również na giełdzie, co już się dzieje w Chinach, w Azji Południowo-Wschodniej i w Rosji, bardzo korzystnie inwestować.
Russland, sehr investieren. Also, das Spiel geht dann weiter.
A więc gra toczy się dalej. Oczywiście ma to konsekwencje inwestycyjne, które wyjaśnię w następnym filmie.
Das hat natürlich Investitionskonsequenzen. Hier in dem nächsten Video auf. Das ist
To jest oczywiście bottom fishing, łowienie na dnie.
Profiteur, man versteht.
Jest się profiterem wojennym, się wie, o co chodzi w tej grze.
Bitte euch trotzdem,
Mimo to proszę was,
bildet eure eigene Meinung.
twórzcie sobie własną opinię.
Schaut in den Mainstream, schaut bei anderen Quellen nach, bildet euch eure eigene Meinung, weil ich möchte sie euch nicht vorschreiben.
Zaglądajcie do mainstreamu, zaglądajcie do innych źródeł i twórzcie swoją własną opinię. Ja nie chcę wam jej recytować, ja staram się być neutralny.
Ich versuche neutral zu sein. Aber unsere Analyse zeigt einen Mainstream.
Ale nasze analizy ukazują nieco inny obraz niż ten w mainstreamie.
Abonniert den Kanal, da ist ganz gerade.
Subskrybujcie kanał, oczywiście najlepiej BaldTV.
Das ist
Zajrzyj też na kanał BaldLive, gdzie, gdzie ja publikuję krótkie vlogi i robię timelapsy ze wschodu słońca nad Gdańskiem. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
Und mir ist es halt nicht egal,
Po prostu nie jest mi obojętne, jak te paskudne gry rozgrywane są na waszych plecach.
wie diese miesen Spiele auf eurem Rücken ausgetragen werden.
Przypomnę, że ten film pochodzi z szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Inwazja rozpoczęła się dwudziestego czwartego lutego, osiemnaście dni po filmie. Dozo.